Dzień dobry Państwu, ja mam na imię Aleksander Łożykowski i jestem doradcą podatkowym w LTCA. Dzisiaj chciałbym przedstawić Państwu ulgę na zabytki, a konkretnie jedną z dwóch wersji tej ulgi na zabytki, ponieważ ulga na zabytki może przysługiwać osobom fizycznym, podatnikom PIT, którzy są właścicielami albo lokali w budynkach zabytkowych, albo są właścicielami po prostu całości takiego budynku zabytkowego. Dzisiaj powiem o tej drugiej formie wersji ulgi na zabytki, czyli ulgi skierowanej do właścicieli całych budynków zabytkowych. Komu ona przysługuje, ta ulga na zabytki, czy może precyzyjniej ulga na konserwację, restaurację czy prace budowlane przy takim zabytku? Przysługuje ona wyłącznie osobom fizycznym, czyli osoby prawne, takie jak spółki, fundacje, jakieś stowarzyszenia nie będą mogły skorzystać z ulgi na konserwację zabytków. Natomiast jeżeli chodzi o osoby fizyczne, tutaj ta ulga jest otwarta prawie dla wszystkich. To jest dla osób prowadzących działalność gospodarczą, jak i tej działalności gospodarczej nieprowadzących, na przykład pracowników, emerytów, zleceniobiorców. Wśród osób, które prowadzą działalność gospodarczą, możliwe jest wykorzystanie ulgi zarówno jeżeli rozliczamy się na skali podatkowej, jak i na zasadzie ryczałtu od przychodów ewidencjonowanych, jak i w przypadku stawki liniowej 19%. A jaki jest warunek podstawowy, aby z takiej ulgi na zabytki skorzystać? Trzeba być właścicielem zabytku, budynku zabytkowego. Właścicielem, czyli trzeba mieć albo pełną, stuprocentową własność, albo ewentualnie jakiś ułamek tej własności, nawet jakiś minimalny ułamek własności w budynku zabytkowym pozwala na rozliczenie tej ulgi w całości. A co ważne w przypadku tej wersji ulgi na zabytki, czyli ulgi na konserwację zabytku, zabytek, który będzie kwalifikowany na potrzeby tej ulgi, to jest zabytek wpisany do rejestru zabytków. Wyróżnia się kilka form ochrony zabytków w Polsce, przy czym taką najważniejszą, obejmującą najważniejsze zabytki, najważniejsze budynki pod względem historycznym, zabytkowym, to jest rejestr zabytków. A powiedzmy inne rejestry czy inne ewidencje, to na przykład ewidencja gminna czy ewidencja wojewódzka zabytków, gdzie są wpisane także inne zabytki, które są mniejszej wagi. W przypadku tej ulgi na konserwację zabytków najważniejsze jest to, aby dany budynek został wpisany do rejestru zabytków.
Czy to, że nasz budynek nie jest wpisany do rejestru zabytków indywidualną decyzją konserwatora zabytków, to jest game over? A nie, tutaj odsyłam do przepisów dotyczących ochrony zabytków. Tam jest specjalna procedura, że jeżeli ktoś czuje, że spełnia warunki, aby jego budynek został wpisany do takiego rejestru zabytków, może złożyć odpowiedni wniosek i może uzyskać wpis danego budynku do rejestru zabytków. Oczywiście to jest odrębny temat, tutaj należy rozważyć pewne korzyści, takie jak ta ulga na zabytki, które wpisanie do rejestru zabytków może przynieść lub ewentualne możliwości dofinansowania remontu takiego zabytku. Oczywiście są tu pewne ograniczenia i minusy, więc decyzję trzeba rozważyć. No ale jeżeli już mamy taki budynek, który był lub zostanie wpisany do rejestru zabytków, no pytanie, na co taka ulga na zabytki przysługuje. I tutaj ustawodawca mówi o takich trzech formach pracy przy zabytkach. Po pierwsze, mówi o pracach konserwatorskich, po drugie o pracach restauratorskich i po trzecie o takich bardziej powszechnych robotach budowlanych przy zabytku. No i co jest rozumiane przez poszczególne punkty. Prace konserwatorskie, jak wskazuje ustawa o ochronie zabytków, to działania mające na celu zabezpieczenie i utrwalenie substancji zabytków, zahamowanie procesów jego destrukcji oraz dokumentowanie tych działań. Czyli generalnie pewne działania, które podejmujemy w celu zachowania substancji danego zabytku, co pewnie ciekawe z perspektywy kwalifikowanych wydatków na cele ulgi na konserwację zabytków, także wydatki na dokumentowanie tych działań, czyli wydatki na odpowiedniego najpewniej konserwatora zabytków. Natomiast prace restauratorskie to są prace, które mają na celu mniej jakby zabezpieczenie danego zabytku, ale wyeksponowanie jakichś wartości artystycznych, estetycznych zabytków, w tym jeżeli taka potrzeba zaistnieje, uzupełnienie lub odtworzenie jego części, no i tak podobnie jak w przypadku konserwacji, także dokumentowanie tych działań. Znowuż najpewniej będą to usługi wykonywane przez osób specjalizujących się w konserwacji zabytków. No i wreszcie trzecia, chyba najszersza i najbardziej znacząca z perspektywy kosztowej, to są prace nazywane robotami budowlanymi w rozumieniu prawa budowlanego. To są roboty, które polegają na przebudowie, montażu, remoncie lub rozbiórce i które są podejmowane przy zabytku lub w otoczeniu zabytku. Widzimy więc, że wszelkie jakieś wydatki, które są związane z remontem zabytku albo z rozbiórką, powiedzmy, jakichś tam części zabytkowych, mogą być kwalifikowane jako wydatki uprawniające do ulgi na konserwację zabytków. Oczywiście będą to przede wszystkim jakieś usługi, na przykład zlecamy firmie budowlanej remont danego zabytku, czy konserwatorowi prace konserwacyjne czy restauratorskie, no to usługi, wydatki na te usługi wynikające z odpowiedniej faktury VAT będą stanowić wydatki kwalifikowane, które możemy rozliczać w ramach danej ulgi. Mogą to być także materiały budowlane, które potrzebujemy, aby te usługi wykonać, czy dostarczyć wykonawcy usług, albo ewentualnie samemu wykonać, jeżeli takie zdolności mamy. Czyli mogą to być przykładowo jakieś farby, jakiś beton, tak, jakieś wałki, taśmy, cokolwiek, co jest potrzebne i niezbędne do tego, żeby prace remontowe przeprowadzić. Aczkolwiek no, nie możemy tutaj też iść za daleko, czyli pewne elementy, które nie wiem, stanowiły jakieś wyposażenie, czy elementy dodatkowe nie będą kwalifikowane jako wydatki, które można odliczyć w ramach tej ulgi na konserwację zabytków. Jest bardzo ważna kwestia, którą tutaj należy zauważyć w przypadku tej ulgi na konserwację zabytków, mianowicie jest to kwestia pewnego obowiązku nadzoru nad procesem konserwacji, restauracji czy prac remontowych na zabytku. Czyli żeby skorzystać z ulgi na zabytki, musimy uzyskać odpowiednie pozwolenie na prowadzenie prac od Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, a następnie po przeprowadzeniu właściwych prac musimy od niego uzyskać zaświadczenie, że te prace wykonaliśmy poprawnie, że wszystko jest ok. I te dwa dokumenty są także konieczne do rozliczenia ulgi na zabytki. Co więcej, dopiero wtedy, kiedy uzyskamy zaświadczenie od Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, możemy faktycznie taką ulgę w podatku dochodowym rozliczyć. Czyli samo poniesienie tych wydatków, które nastąpiło na przykład wcześniej, ale jeszcze prace konserwatorskie czy prace budowlane przy zabytku lub w jego otoczeniu trwają, nie zostały zakończone, nie uzyskaliśmy takiego zaświadczenia, to dopóki to się nie stanie, nie możemy z ulgi na zabytki jeszcze skorzystać. Ulga na zabytki wynosi 50% wydatków, które ponieśliśmy na te prace konserwatorskie, restauratorskie czy na prace budowlane. Warunkiem jest to, żebyśmy mieli potwierdzenie w fakturze VAT, która dokumentuje wykonane usługi lub zakup odpowiednich materiałów budowlanych, które wykorzystaliśmy na cele pracy przy zabytków. Ważne jest to, żeby ta faktura VAT była wystawiona przez podatnika który nie korzysta ze zwolnienia z podatku VAT, czyli pełnego czynnego podatnika VAT. A więc w konsekwencji wyłącza nam to możliwość skorzystania z ulgi na zabytki w części, w jakiej wydatki były ponoszone na przykład bez odpowiedniej dokumentacji, albo były poniesione, bo kupiliśmy jakieś, nie wiem, używane przedmioty od osoby fizycznej, prywatnej, która nie prowadzi działalności gospodarczej, która nam z tego tytułu faktury VAT nie wystawiła. Jeżeli nie mamy możliwości rozliczenia w całości takiej ulgi na zabytki, no wiadomo, te koszty mogą być duże, w związku z tym też i ulga, która będzie nam przysługiwać, może być duża, ponieważ nie ma tutaj jakiegoś limitu liczbowego, limitu, który by nas tutaj ograniczał, jeżeli chodzi o wysokość tych wydatków. Dlatego może się zdarzyć sytuacja, że obecny w danym roku dochód uzyskany przez nas nie pozwala nam na rozliczenie tej ulgi w całości. Ustawodawca w takim przypadku pozwala, aby spróbować czy dalej rozliczać przysługującą nam ulgę przez 6 kolejnych lat. Ewentualnie, gdy była taka sytuacja, że przeprowadziliśmy remont naszego zabytku, mieliśmy odpowiednie pozwolenie czy zaświadczenie od Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, a nie skorzystaliśmy z ulgi, oczywiście mamy możliwość skorygowania zeznania, jeżeli jeszcze przedawnienie nastąpiło, no to ponieważ ta ulga funkcjonuje od 2022 roku, to w tej chwili takie zdarzenie jeszcze nie wystąpiło, więc możemy taką korektę dokonać. Dziękuję bardzo.